No witam Was w drugiej części kostki Mirror Cube, układania kostki Mirror Cube. Do tej pory udało nam się ułożyć pierwszą warstwę i razem z nią ułożyliśmy krawędzie drugiej warstwy, więc zostało nam teraz wstawienie poprawne narożników drugiej warstwy. I teraz, tak jak robimy to w metodzie L P trzy na trzy, szukamy kolorów. Tutaj nie szukamy kolorów, tutaj szukamy odpowiedniego klocka, pasującego kształtem do danej, do danego narożnika. No i tak to wszystko nam tutaj teraz pięknie wygląda. Skupimy się na tym, <clears throat> jakbym to powiedzieć, yy, gdzie szukać klocków pasujących do danej dziury. No, do danej dziury, no, do, do nowego narożnika. Wiadomo, że potrzebujemy, tu jest jakiś mały klocuszek, widzicie, a potrzebujemy wsadzić około tej wielkości klocka, jak tutaj ta dziura. Więc patrzymy do góry na trzeciej warstwie, czy coś takiego pasuje. I powiem Wam od razu, że dopasowujemy sobie tak, ten klocek, no wiadomo, on jest płaski, to już nam tutaj nie będzie na pewno pasował, bo jest potrzebny o yy, no ciut wyższy, prawda? Tutaj ten, no dziura za duża. Jeżeli do, zobaczycie, że klocek, już musicie się tego nauczyć po prostu, yy, wzrokowo, będzie pasował na pewno do drugiej warstwy, to tak go układamy, tak, tak jedziemy tym, żeby pasował do danej krawędzi. Więc on będzie pasował wtedy albo na prawo, albo na lewo. No więc ten mały, patrzcie, ten tutaj, jak jeżeli, na zdrowy rozum myślimy, jak go wsadzimy w prawo, nie będzie pasował. Jak go wsadzimy w lewo, po szerokości, patrzcie, może pasować, ale on będzie, jak go wsadzimy w lewo, będzie leżał. Może być za duży, ale no słuchajcie, nic nam nie szkodzi sprawdzić z tego powodu, że na pewno on gdzieś tu będzie, albo z tej strony, z tej, albo z tej, więc algorytmem, tak jak kostki trójki, będziemy go wsadzali na lewo. Tutaj w to miejsce, a wtedy ten, te, tego wyrzucimy do góry, bo na pewno on gdzieś tutaj będzie też na tej warstwie pasował, z tego powodu, że widzicie, jest duży klocek. Nie jest takim cienkim jak te z trzeciej warstwy, tylko jest większym, więc i tak byśmy musieli go wyciągnąć do góry, bo on do tego narożnika nie pasuje, ale będzie pasował do innego na pewno. Więc wyciągamy, więc wsadzamy, staramy się na lewo ten klocek z góry. Algorytm Wam już znany. U prime, L prime, U, L, U, F, U prim, F prim. Patrzcie, idealnie. Idealnie nam wpasował się. Szukamy dalej. Ten na pewno będzie na, trzeci, na drugą warstwę pasował. I tu mamy miejsce praktycznie, no zobaczcie, no idealnie na niego pasuje. Też pasuje do krawędzi, a jakbyśmy chcieli go na prawo dać, tu już nie będzie ten klocek na pewno, ponieważ tu patrzcie, tu już on jest, on jest schowany, więc nie. A tu idealnie nam pasuje do tej krawędzi, więc też będziemy go próbowali wstawić na lewo. Ten sam algorytm, kostka do przodu, U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim. Proszę bardzo, druga krawędź wstawiona. Mamy dwie krawędzie. Szukamy następnej, która by nam tu pasowała. Ten klocek nie będzie, ten nie będzie, ten nie będzie. Tu jest jakiś mały w środku tego. Ten na pewno będzie, też zobaczcie, patrząc po jego grubości, na pewno będzie na tej warstwie, ale na pewno nie w tym miejscu. Pozostał nam jeszcze tylko z tych grubszych ten, bo zostały nam dwa narożniki, więc jedziemy tak, żeby dopasować. Proszę bardzo. Jest narożnik. Przyszły narożnik. Pasuje nam do, do krawędzi tutaj. W tą stronę, w lewo, no, no patrzcie sobie, no, no powinien pasować. I za, za tym jednym ruchem po, w, wsadzimy w dobre miejsce ten narożnik, a wyjmiemy ten, który prawdopodobnie będzie pasował tutaj, no bo tu jest za dużo miejsca. I też algorytm na lewo. U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim. Pasuje, pasuje. Przy, w międzyczasie wyjęliśmy ten, który nam tutaj nie pasował. Się znajduje tu, patrzcie po grubości. Pasuje do krawędzi, wystaje, nie pasuje, za krótki, za krótki, pasuje. Patrząc pod tak sobie dopasujemy, czy on jak pójdzie w lewo, czy będzie pasował? Powinien pasował. Niestety ułożyło nam się na tym samym algorytmie U prim, L prim, U, L, U, F, U prim, F prim. I proszę bardzo, warstwa druga zrobiona. Także no, mieliśmy trochę pecha, bo tylko nam się na lewo, ale gdyby, ja wam zaraz napiszę tu algorytm na prawo, więc jeżeli dane kostka, dane, dany klocek będzie pasował na prawo, to po prostu też go ustawiacie równo do tej krawędzi, a nie będzie pasował w lewo, tylko na prawo, no to robicie algorytm na prawo. Tutaj go sobie przeczytajcie, przepiszcie i zobaczycie, że to będzie wszystko pasowało. Chyba że Chyba że jakiś wyjmiemy narożnik. Zaraz sprawdzimy. Może nam się uda któryś, żeby on nam na prawo pasował. Poczekajcie. Sprawdzimy, może nam się któryś uda zrobić na prawo. Proszę bardzo. I ten. I mam taką sytuację, że wiadomo jest, patrz, mamy ostatni narożnik. Nie pasuje nam tu, tutaj, nie pasuje. Tutaj, patrzcie, nie pasuje do tej krawędzi, do tej krawędzi tutaj wystaje, a tutaj nam pasuje. Więc robimy go na prawo, nie na lewo, tylko na prawo. I algorytm jest ten. U, R, U prime, F, R prime, U prime, F prime, U, F. Proszę bardzo, pasuje, algorytm macie napisany. Więc yy, tak szybko się robi drugą warstwę, no po prostu jeżeli ktoś umie trójkę, to to robi to zamkniętymi oczami. Jeżeli nie umie, no to algorytmy ma podane. Zostało nam tylko trzecia warstwa i kosteczka będzie ułożona. Także do treningu drugiej warstwy, a za chwilę filmik warstwą trzecią. Pozdrawiam.